Dostaję co rusz wiadomości na czacie, na Messengerze, czy drogą e-mailową od osób, które są zaskoczone tym, że wystarczy parę dni do tygodnia, żeby zobaczyć wyraźną różnicę w cukrach. Wyraźną, no niesamowitą wręcz, niewiarygodną wręcz różnicę w cukrach, tylko dlatego, że ktoś zmienił dietę, jeszcze nawet nie zastosował neutralnej insuliny ludzkiej, czy jeszcze nawet nie dopasował dawek metforminy, czy jakichkolwiek innych leków, ale wystarczy tydzień. Więc ja się pytam wszystkich tych edukatorów cukrzycowych, lekarzy, pielęgniarek, ile cukrzyk musi czekać, żeby zobaczyć efekt standardowej diety cukrzycowej w działaniu. Ile jeszcze musi czekać, żeby zrozumieć, że te zalecenia nie działają, nigdy nie mogły działać, nigdy nie będą działać. Czy cukrzyk musi czekać rok, 2 lata, 3 lata, 5 lat do momentu pojawienia się powikłań cukrzycowych, czy ile cukrzyk ma czekać i patrzeć, jak to wszystko, te wszystkie węglowodany po prostu powodują ciągłą huśtawkę. To jest jakby wliczone, wpisane w cały ten zestaw zaleceń. Czy może jest po prostu tak, że one mają nie działać, że one mają powodować tą ciągłą huśtawkę, bo nie o to w tym wszystkim chodzi, żeby cukrzyk miał normalne, zdrowe cukry. Także takie mam pytanie. Dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć.